Witam was na tym kanale, z tej strony X Cafe, ale porymowałem, aż się zesrałem. E, Witam was znowu w The Return of the Freddy's Recon Recoded. Tak, to jest... To jest tak jakby reupload tej gry. Mówiłem to w poprzednim odcinku, dobra. Lecimy, mówiłem wszystko w poprzednim odcinku, co jak ma być. Obejrzcie poprzedni odcinek. A ja gram dalej. Jesteśmy przy nocy trzeciej. Czeka nas w tej nocy jeszcze... Nie wiem ile.
Hey, nine three. I knew you could do it. Uh, there's something I need to tell you about.
O.
You about an animatronic we used to have at Freddy's. Uh, well, everyone loved him. Uh, both kids and adults. Uh, we, well, one, one day a kid came and tore him apart. And I'm telling you, there, there were parts, wires, and pieces everywhere. Uh, after that, they took him to the dump and they disintegrated him.
Patrzcie, Sugar.
Yeah, sad story, really. Uh, he was quite small, too. And, and curious. Uh, word of, word of advice. Let me explain. Uh, let me explain why you have to wear the mask. Only one at a time and only if necessary. If you have the mask, if you wear the mask when they are not in the office, they will know what you're doing. You know. Uh, they'll know that you're tricking them into thinking that you're one of them. Uh, well, that, that's all for tonight. Uh, see you on the flip side.
Okej. Czyli chłop tu gadał o masce coś, o tym Toxic. Mówił... E... O cholera, Sugar, Sugar, Sugar Daddy? No chłop się po prostu tepie. Okej, coś idzie. Teraz będzie prawdopodobnie Bonnie. Prawdopodobnie, no. No nie, no faktycznie prawdopodobnie. Dawaj, chodź tu do mnie. Przyjdź po moje dorodne dupsko. Tak. A ty skur... Skubańcu. Okej. Czyli teraz chyba będzie znowu marionetka, jeśli się nie mylę. Albo Foxy. Ktoś z tej, z tej dwójki. No, mówiłem.
Okej, Sugar gdzieś zniknął, co mi się strasznie nie podoba. Bo ja nie wiem, z których on idzie drzwi. Okej. Ale to nie wiem, skąd on się pojawia. Gdzieś z... z... O kurde! Okej, czyli teraz będzie Chica. Okej, czyli on po prostu idzie wentami. I wychodzi z góry. Tak jak się spodziewałem. No dobra, jest noc trzecia, noc trzecia, no, okej. Noc trzecia i trzecia A M. Powinna przyjść teraz Chica. No dobra, no nieważne. Bynajmniej żyje. A to się liczy. Ogólnie w tym film miał być sobota, ale mówię, no nie będę się, się chrzanił, aż nie będę tracił filmów, no filmów, dni. O kurde. Chyba za późno. Nie. Nie będę tracił, mówię, dni i pomysłów na to, by nagrać to, tą grę. Także dzisiaj wszystko zobaczycie. Myślę, że do pierwszej czy do dwudziestej czwartej zobaczycie wszystkie filmy. Jest czwarta, no kurde. Kurde, ludzie. A właśnie, bo jeszcze będą cutscenki. Okej, coś idzie. Teraz marionetka znowu. Tak zauważyłem, że one, że one idą po kolei. No, idziesz po mnie? Dobra. Freddy w ogóle nie żyje, nie wiem, co się z nim stało. Jeszcze ani razu go tu nie było. Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak Freddy działa. Teoretycznie mógłbym zobaczyć na kamerach, ale boję się, że coś... Candy, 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 teraz yy, Candy, Boże, Sugar. W tej grze to jest Sugar, nie Candy. Muszę sobie wbić to do łba. Hmm. Nie zdążył nawet po mnie przyjść. Znaczy szkoda, no, trochę szkoda, bo chciałbym go jeszcze raz zobaczyć. Dobra, teraz cutscenka. Aż ją zobaczę i się przy okazji napiję. Okej, widzę, okej, Foxy. Okej, czyli teraz Foxy. Dobra, teraz pewnie znowu będzie pisało It's me, to ja. O, it's me. Ogólnie to prawdopodobnie noc czwarta. Prawdopodobnie film widzicie w małych klatkach, ponieważ ja najczęściej gdy gram w takie mocniejsze gry typu M T A, typu Minecraft, typu... No Minecraft, Minecrafta nie zobaczycie u mnie na kanale, zobaczycie na kanale u Kajmanka, który link macie w opisie. Mm. Szybka jest. No i wracając, yy, ja gram najczęściej w takie gry, no w O B S mam czterdzieści osiem F P S-ów wstawione, a na ogólnie grając mam sześćdziesiąt. Czemu mam tak zrobione? Bo ani nie przycina, ani nie ma spadków jakichś większych, także to mi się podoba. Ale zapomniałem to ustawić w tym i poprzednim filmie O B S klatki na sześćdziesiąt, bo ta gra nie bierze jakoś mega dużo. Dużych spadków też nie będzie. Chłop znowu nic nie mówi do nas. Nie, on chyba gada co dwie noce. No i... I myślę, że od kolejnego filmu już będą... Będzie sześćdziesiąt klatek. Będą stałe klatki. Będzie... Będzie świetnie. Ja bym chciał Bonniego zobaczyć. O, Foxy. No kurde, no nie dali mi zobaczyć całej mapy. No żal. Co? Słyszeliście to? Jakby... No, nie jakby, no to był śmiech Freddy'ego. Co?
O cholera! Dobra, jumpscare. Nie? Bo mi kursor wiał poza monitor i wiał na drugi. I nie ogarnąłem, bo ja mam... Ja mam też szybsze D P I ustawione na myszce, bym... Bym mógł szybciej zakładać maskę, no wiecie, o co chodzi. Wal się. O kurde, dobra, teraz są szybsi. Teraz są dużo, dużo szybsi, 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 o Boże. Sorry, ale to też nagrywam o godzinie, jest dwudziesta druga. O, ale Freddy też jest z FNAFa dwójki. Czyli teoretycznie to jest wszystko z FNAFa dwójki. Okej, teraz Sugar. Teraz będzie Sugar, bo słysz... Albo Freddy. Nie, chyba Sugar najpierw, bo sły... Okej. Słyszałem wenty, czyli one będą od razu. Teraz będzie Freddy albo Sugar. Sugar i teraz będzie Freddy. I teraz Freddy. No, szybciej działałem po prostu, czyli już nie mogę patrzeć na kamerę. Tylko muszę... Muszę czysto patrzeć na biuro. E, Teraz prawdopodobnie będzie Chica, jeśli się nie mylę. Chica lub Bonnie. Bonnie, dobra, jednak Bonnie. A ja mam myszkę mokrą, o cholera. Teraz będzie Chica. Mm, Łapę mokrą całą. No nie wiem, no, działa to szybciej teoretycznie. Ale no kurde. Myślałem, że to będzie jakieś, no nie wiem, w sensie git. Ale no kurde, no, no mogłoby być jednak ciekawsze. O cholera, a już chciałem kamerę odpalać. No dobra. Czyli kamery nie odpalamy. O cholera, dobra, dobra, dobra. W niektórych momentach są serio szyb, szybcy. Wiecie co? Ja wolę dla bezpieczeństwa trzymać tą myszkę, by... O kurde! Nie gadaj.
No. Freddy chyba znowu, tak. Freddy? Freddy! Fr Chica. Okej, czyli oni jakoś dziwnie działają, wam powiem, bo... Bo teraz teoretycznie powinien być Freddy. E, z w ogóle ktoś inny. No i, no i, no nie rozumiem tego. Śmiech Freddy'ego, ale z Bonnie. Nie, może Freddy gdzieś stoi za drzwiami, ja go po prostu nie widzę, bo nie mam kamery. W sensie nie mam czasu na kamerę. Foxy. No i kto teraz będzie? Chyba Freddy, no. Właśnie, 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 tak coś myślałem. O, ale nie, no noc czwarta za pierwszym, no kurde. Teraz będzie taka scenka. No przejmij tą scenkę, okej. Foxy, Freddy tu. Bonnie, okej. Okej, czyli teraz jest ich trzech. Ja jestem ciekawy, co będzie się dalej działo. No potem będzie pewnie Chica. O! O! O, okej, dobra. Spoko. I'm sorry. Noc piąta. Ale tą noc przejdziemy sobie w kolejnym filmie, który będzie... No za niedługo. Za niedługo, bo planuję go nagrać albo jutro. Nie, no nagram go dzisiaj, ale wrzucę go prawdopodobnie jutro. No jestem ciekawy, jak to się dalej potoczy. Widzimy się na następnym odcineczku, który będzie jutro, w sobotę. Też The Return to Freddy's Recoded. Na razie. Pa pa.